Ja też mam konkretne pytania do sprawozdania, ale oddaję głos panu Siwce.
To znaczy ja nie mam do sprawozdania, tylko na przykład dlaczego o tym, o tym mówię, że, że, że trzeba tą uchwałę poprawić.
Czyli rozmawiamy o uchwale, to
Zabrakło mi...
Ale Krzysiu, ja mam prośbę.
Dobra, ale ostatnie słowo i...
wszyscy rozmawiajmy.
i...
Nie ma ostatnie słowa, to ja
Wiemy, że uchwałę można
Nie.
też mam coś do powiedzenia
poprawić. I
pięćset
bezpośrednio.
poprawiajmy.
tysięcy wydajemy na przykład na inwestycje, które są zlokalizowane w Parku Chrobrego, a za chwileczkę będzie, będziemy ze środków unijnych kompleksowo ten park zagospodarowali, tak? Jest pytanie, czy my nie marnujemy w tym momencie pieniędzy, albo czy, czy byłoby nie było takiej możliwości, żeby się spotkać z tymi wnioskodawcami i na przykład ich przekonać. Także słuchajcie, za chwileczkę ze środków unijnych będziemy cały park y, y, rewitalizowali, tak? A w tej chwili pięćset tysięcy wykładamy, które te pięćset tysięcy mogłoby nam starczyć na, na wkład własny i za grube miliony unijnych środków moglibyśmy cały park kompleksowo zrobić.
Okej. Okay. Zadane pytanie. Zadane pytanie. Okej. Dobrze.
I to popieram, ale to
Od, odpowiadam na to pytanie, tak? Ale popierasz?
No, no to tak.
Dobrze, odpowiadam.
popieram, ale w tym sensie, że często wnioskodawcy nie wiedzą, co my jako radni robimy, jakie projekty są przygotowane, co mamy zapisane w budżecie i tak dalej, o
Tak. Jakie są plany?
Odpowiadam.
jakie środki się ubiegamy, a zgłaszają wnioski, więc mogą się pokrywać.
Nie było tych, w tym terminarzu takiego punktu
A tu będzie korzystniejsze, korzystniejsze źródło
Dlaczego, ale dlaczego my
jak...
finansowania, po co mamy
Dobrze.
nie wiemy?
Okej.
wydawać?
No właśnie nie wiemy.
Moi Państwo,
Radny ciągle o tym mówi, że było tak, to nie ma tego planu. Jest burdel, jest burdel.
ale trzymajmy ryzy, trzymajmy ryzy, tak? Trzymajmy ryzy. Ja odpowiadam. Zadane było pytanie, odpowiedź jest bardzo prosta, Krzysztof nie jest zainteresowany.
Nic nie wiem, co się dzieje.
Ja jestem, tylko muszę wyjść, przepraszam.
Super. Odpowiedź jest bardzo prosta, tak? Gdyby komisja przyjęła zasadę, że kontaktuje się z właścicielem terenu, każdym, ustalając, czy jest jego sprzeciw bądź zgoda. A dzisiaj można to robić telefonicznie i wiem, bo pan burmistrz sam y, y, ustami komisji y, informował, że w ten sposób y, rozpytywał w P K P pewną sprawę, więc na komisji to padło. Konsekwentnie komisja dokładnie to samo powinna robić w odniesieniu do terenu gminy, bo niestety bez zgody burmistrza, a tylko burmistrz decyduje o majątku gminy, nawet gdyby obywatele tak przegłosowali, to na mieniu gminy zrobić nic nie można. Jeżeli byłby taki wniosek, który jest sprzeczny z planami miasta, to burmistrz jako jedyna osoba, która reprezentuje gminę na zewnątrz i jedyna osoba, która ma inicjatywę uchwałodawczą w sprawie gospodarowania nieruchomościami, może powiedzieć, że nie wyraża zgody. I to jest odpisa- opisane i komisja wie, starosta nie wyraził zgody na to przejście, na ten parking, burmistrz nie wyraził zgody, yy, nie wiem, na taką siłownię Parku Chrobrego, bo... I to się podaje do publicznej wiadomości. Więc to jest bardzo proste. Komisja, yy, nie wiem dlaczego, założyła, że na wszystko, co jest na terenie gminy, jest zgoda burmistrza. Nie wiem, być może, że miała taką wiedzę. I jednocześnie na wszystko, co nie jest na terenie gminy, Poza drogami powiatowymi, które, którymi administrujemy w ramach porozumienia, to założyła, że tej zgody nie ma. Jedyna zgoda, jeżeli chodzi o mienie poza e, gminne, były na drogi powiatowe z argumentacją, że mamy na to zawarte porozumienie o administrowanie i dzisiaj miasto Lębork administruje drogami powiatowymi, dlatego jest domniemana zgoda. Proponowałbym zamknąć ten wątek, wątek e, poprawienia uchwały.